Cześć, Marek, Yanmar Centrum i nasz Sv100. To jest nasza maszyna rentalowa, a chcę Wam pokazać, co ona potrafi. Bo jest różnica między tą maszyną a wszystkim innym, co ktoś Wam powie, że waży 10 ton. I jest różnica między Yanmarem a resztą rynku. Większość konkurencji dawno już by się skończyła. I Wio 80, która pracuje w tle, zrobi, moi drodzy, dokładnie to samo. Mało która maszyna na rynku to potrafi. Tam mamy 3 razy łamane ramię z głowicą. No i wróć, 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 wróć z głowicą Rototilt. Tylko to jest troszeczkę mniejszy V80. A tu proszę Was bardzo. Bardzo fajny zasięg. To jest ponad prawie 3 razy tak jak szerokość maszyny na bok. Czyli jakieś 6 metrów. Z paletą. I to jest Sv100. To jest maszyna, która w praktyce nie ma sobie równych na rynku. Michał Wam pokaże tutaj, a ja Wam zwrócę uwagę, zobaczcie. Nasze V80. Coś, co też nie powinno się nazywać ośmiotonówką, bo w praktyce to jest jakieś 9,5, ale zobaczcie, z rotorem on sobie pozwala na wszystko. A ta stabilność tutaj jest lepiej niż rewelacyjna.